Hejka, z tej strony Sia i dzisiaj jest ze mną.
Mia!
I dzisiaj gramy tak no nową grę w Stumble Guy.
Guys.
Guy znaczy się. No myślę, że wam się spodoba. Można to też grać pojedynczo. I dzisiaj gramy właśnie z Mią. No robimy play i zaczynamy.
Ja jestem takim ludzikiem śnieżnym.
Ja mam takiego ludzika. A ja mam takiego Meksiko.
Błagam, oby nie była ta gra, której nienawidzę.
To jest podobne do Brawl Stars.
W sensie nie ta gra, tylko jak się wejdzie. Nie, to jest to moje. Nie, okropne. Nienawidzę tego.
No, to jest bardzo trudne, ale myślę, że damy radę.
Gdzie jesteś? Bo ja cię nie widzę. O, widzę cię!
Bo skoro widzowie potrafią dać od razu tak bardzo dużo subskrypcji, to myślę, że my też damy radę.
Widzę cię jeden. Jestem! Przejdę to! Przez jakimś ludzi. Po prostu przez komuś, kto sobie szedł do przodu.
Ja też tu przeszłam. Teraz oglądam.
Przez komuś, który sobie przyszedł. Przez kogoś, który sobie przyszedł do przodu.
Przed kogoś. Dobra, zobaczymy, kto odpada. O, odpadło dużo osób, ale na szczęście ja zostałam.
Ja nie. Ja też nie. Ja też <laughs> zostałam. Okej. Co następne?
No.
Oby nie była znowu ta sama mapka.
Mia.
Ale może być. Co teraz? O, moja ulubiona.
Ty w nim jeszcze nie grałaś, wiesz o tym, grać podobną.
Grałam w nią. Grałam w tą. W tą samą, pamiętam.
Ale mnie wywaliło. Napiszę haha.
Ja zrobię buźkę uśmiechniętą. Cyk. Jak ogólnie, jak nie będziemy mogły się znaleźć, to będziemy robiły na przykład, wysyłały różne emotki. Ja sobie chodzę na bokach. I cyk.
Kurde, spadłam.
Ja już prawie jestem. O nie. Widzę cię, widziałam cię. A to nie ty byłaś. Cyk, jestem, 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 widzę cię.
Sia.
Cześć.
Jestem.
Jestem.
Już coraz mniej osób zostało.
A ja właśnie widzę cię. Widziałam cię. Jak sobie tam tańczyłaś.
Coraz mniej osób zostało. To nie Mia?
No mało osób.
O nie.
O, to co ja wcześniej grałam. Nienawidzę tego.
Cyk.
Ten miodek spowalnia.
Tak.
A to chodzi o to, kto na samej górze zostanie?
Spadłam. Tak. O nie. Jesteś na jakim jesteś poziomie?
Na drugim.
Ja prawie na ostatnim. Właściwie na ostatnim. Broniłam się ściankami.
Damy radę. Damy radę.
Damy radę. Chociaż ja prawie przegrałam, to i tak radę dam.
O nie, przegrałam.
Ten miód spowalnia mocno, ale nie spadnę w ogóle. A! Prawie spadłam! A! Padłam.
O matko.
Przypadkowo.
Dobra, no to ja też mam.
Mam koronę! Właściwie, czy to my? Nie.
Nie, to jest ta osoba, która wygrała. Bo się nazywa Sywy z Y P.
Tak. Nieważne, nie musisz czytać.
Cyper.
A jak się zdobywa, mówmy na to gemy. Jak się zdobywa?
Dobra, była reklama, także no.
Robię party.
Zobaczcie, ile mam.
Dawaj, gramy w party.
Dobra, party. Joinij się do mnie.
Jasne.
Joyaj się. Ty joiniku. <laughs> 1 1 7 4 9. 1 1 7 4 9.
1, 1, 7, 4, 9.
Oczywiście to był taki kod. Ona musiała jeszcze raz dołączyć, no bo tutaj nie da się przez...
Nie da się cały czas być w party i cały czas trzeba tworzyć od nowa. A jak wy wiecie coś na temat o tej grze, piszcie nam w komentarzach.
No. No. Jesteśmy chętni, co będziecie pisać.
Jak na przykład wiecie coś o tej grze, to chętnie poczytamy komentarze. No wybieraj się, mapko! O! To jest ta mapka, której nie mogłam przejść.
O nie. To jest to najgorsza mapka.
Której na trampolinie nie mogłam przejść.
Ja też tej trampoliny. Dobra, myślę, że damy radę.
Cyk i myk. I cyk! Byłam na gościu, byłam na głowie gościa jakiegoś, który miał takiego samego skina jak ja.
Widziałam. Szybko nam poszło.
Już prawie jestem. Nie no! O, jestem. Cyk. Jestem. A teraz te młotki. Cyk.
O nie! Poleciałam.
Teraz najgorsze.
Ktoś napisał hi.
O nie, spadłam. Muszę znowu.
Ej, Mija, cofnij się do tego, gdzie ja jestem.
Nie mogę. Jestem! Jestem! Jestem!
Jakim cudem?
Jestem!
Ale Mija, proszę, przestań krzyczeć.
Na finiszu! Przepraszam, ale na finiszu. Jej! Przeszłam finisza. Chcę ciebie pooglądać.
No nie, no, ja pewnie tego nie przejdę, bo...
O, widzę cię. Oglądam ciebie. No chodź. No właśnie. O nie. Ale ja nadal gram. Cieszysz się?
Fajnie. Ale się cieszę. A w ogóle to... Szkoda w sumie, że ja nie zostałam, ale Mija, poradzisz sobie.
Dziękuję.
Proszę.
O, lubię tą mapkę. Jak ja to przeszłam, to oglądałam tylko ciebie.
Oczywiście wcześniej musiałam tak jakby zatrzymać, bo coś się zacięło.
Tak, zacięło się C i...
No.
Ale się na tym lodzie ślizga. Ktoś napisał GG.
Jak będziecie chcieli, no
A, spadłam!
to ten.
Spadłam. No to spadłam.
No to możemy robić wiele mapek z tego.
Super.
Znaczy bardzo dużo się.
A właśnie w Brawl Starsie teraz jest tak, że można tworzyć swoje własne mapki. I w ogóle. O nie, spadłam!
Tak.
A będziesz mnie oglądać?
A jak się ogląda?
No musisz kliknąć. Widzisz? Dopóki ja nie będę.
O, Mija 1.
Cyk, myk, cyk.
Widzicie, jakiego ona ma fajnego ludzika?
Spadłam.
Ja nie mogę oglądać jakoś ciebie teraz.
Możesz, miałaś mnie.
Przed chwilą?
Tak, przed chwilą. Eliminated.
O, Mija odpadła.
Widziałam, jak spadałam. Ej, możemy nadal grać. A nie, będziemy oglądać. To ja robię live. I ogólnie znowu.
Ja też robię live i od nowa będziemy. Myślę, że zaraz ten filmik będzie musiał się już kończyć.
No okej, to party.
Gdy dojdę do tego karnetu, no to już się skończy ten filmik. Niestety znowu <laughs> musisz do mnie. Ja to zatrzymam, żeby nie przedłużało. No dobra, już jest Mija. I teraz robimy play.
W sensie ty robisz, ja nie mogę.
No, ja robię play. 15 sekund.
Ale błagam, nie klikaj kick.
To jestem ja. Obracam się. O, taki jest mój skin.
A ja jestem śnieżnym ludzikiem.
Idziemy do siebie. Nie wiem, czy wy wiecie, ale po mojej stronie wtedy akurat gdy tą główkę wzięłam, no to Mija wtedy też wzięła stronę i tak się przytulali.
O, znowu ta mapka.
No, ale mam nadzieję, że... Ona jest łatwa, ale te kwadraciki są trudne.
Łatwa, ale te kwadraciki zatrzymują dziwnie. Poza tym nie wiadomo, które dobre, które złe. A ja po prostu mam pomysł. Ja chodzę tylko tam, gdzie są odkryte i gdzie inni ludzie odkryli. Jestem. Ja sobie stoję i wygrywam. O, przeszłam. Jestem. To jest super. Będę cię oglądała. O, widzę cię. Jak tam przyszłaś.
Okej.
Widzisz mnie? Bo ja cię widzę. Odpadają mało osób, ale dużo.
<laughs> Mało osób.
O, ale dużo osób z tymi zwykłymi ludzikami.
No. Tymi początkowymi.
No, jaka mapka jest następna?
I tymi dziewczynami początkowymi.
Powiedzcie mi. W sumie nie wiadomo, jaka jest następna. O, nigdy w nią nie grałam.
O nie, to jest trudne.
Jej!
No bo my to sobie dopiero zainstalowałyśmy.
O co w niej chodzi?
Przekonasz się. Musisz skakać i uważać na bomby.
I? O, no to łatwe. Nie wpaść.
Ten, kto przetrwa na...
Ja przetrwałam na razie. O nie, spadłam.
Widzisz, to jest bardzo trudne.
I eliminated.
Będziesz musiała mnie oglądać.
Będę cię oglądała. O, widzę cię. Oglądam cię i spadłaś do wody.
No.
Więc. A tym razem ty do mnie dołącz.
Dobra, na dzisiaj, moi drodzy, to już będzie wszystko, a zatem widzimy się w następnym odcinku i prosimy Was o ile subskrypcji?
Pa, pa! 1 a 5 lajków.
No, tyle. Także dziękujemy bardzo i widzimy się w następnym odcinku.
Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!
Pa, pa!